Naga kobieta na kwasie aresztowana przez policję. Kiedy Melissa Valencia postanowiła wrzucić kwas dwa tygodnie temu, nie spodziewała się, że stanie się lokalną sensacją i zagości w gazetach i telewizji. Melissa przyznała się, że razem z chłopakiem wzięli L S D. Valencia, będąc już w innym wymiarze, postanowiła opuścić mieszkanie swojego chłopaka i nago pobiegać po ulicy. Policja przyjechała na miejsce zdarzenia po telefonach od przechodniów zgłaszających nagą kobietę biegającą po ulicy na niezłej fazie. Policja udostępniła nagranie ze złego tripu dziewczyny, który jej oczami mógł wyglądać tak. Valencia uciekała przed policją i ukryła się za słupem, spryciara. Demoniczna kreatura z piekieł rodem chwyciła Valencję i zakuła w kajdanki. Kobieta kopała policjantów i krzyczała, ale w końcu poddała się. Policja powiedziała, że po powrocie na ziemię kobieta była już jak najbardziej skłonna do współpracy i miła. Została oskarżona o publiczne upijanie się, zakłócanie porządku publicznego, a także opieranie się przy aresztowaniu.